Nagrywanie. E, a ty myślisz trzy razy, zanim coś zrobisz, planujesz wyprawy, nie... A czekaj, bo ty chyba coś pisałeś jeszcze wcześniej, co nie? Zgaduję, że tak. A, no bo w krypcie jest bezpieczniej? No tak. E, a ty sobie myślisz, e, przy, e, tutaj myślisz trzy razy, zanim coś zrobisz, planujesz wyprawę, nie starasz, e, nie szasta, szastasz materiałami, bo nie masz ich dużo, ale za to zaczynasz korzystać ze wszystkich mechanik gry, które pomagają ci je zdobywać, czyli na przykład zakładanie rancza dla skór czy mięsa, robienie upraw, czy sadzenie drzew, robisz mikstury, żeby przeżyć. No tak, ale też ja postanowiłem, ja postawiłem po prostu na to, żeby nie denerwować się, nie umierać tysiące razy. Że jestem w stanie zabić Fulinga, siema.
Dzień dobry.
O, o mój Boże, Fuling mi zadał pół życia.
Już wróciłem. Czy jest W?
Dobra.
Dobra, już gites. A ty kiedy będziesz szedł?
Nie wiem, jeszcze nie, jeszcze nie wiem. Jeszcze trochę modów dodałem i gra jest bardziej rozbudowana.
Dobra.
Szczerze jestem ciekaw, jakie są gry, jakie są mody do Valheima. I w sumie byłbym chętny, jeśli są jakieś ciekawe, ja bym dodał, tylko nie wiem, czy możemy zrobić serwer z modami. Jeśli można zrobić serwer z modami, o kurde, Krycha, wiem, co robimy jak kolejny gameplay. Drugi sezon Valheima będzie z modami. Jeśli widzowie są chętni, ja chętnie widzów dodam. Wystarczy wejść na Discorda i wtedy założymy specjalnie. Okej, dobra. Więc następny sezon Valheima, który będzie niedługo pewnie po tym Valheimie, będzie z widzami, wystarczy wejść na Discorda i po prostu się zgadamy. Meka mieć powodzenia, smacznego.
Pamiętaj jeszcze, że tego. My będziemy grać w Spirits of Azam- Amazonia i będziemy jeszcze w Hell Let Loose raczej grać, nie?
No ta. No spoko.
Ja jeszcze dużo gier.
No ta, ale Valheima szczerze jestem chętny zagrać od razu po z modami. Mi się Valheim nie nudzi, mi się Valheim mega podoba.
No to dobrze.
Tylko jest jeden problem, że fulingi dwa mnie gonią. A jeden fuling to mi pół życia zdjął. A ja mu praktycznie nic.
Właśnie o tych goblinach mówię.
Tak, ja myślałem, że goblin. Od kiedy... O mój Boże, on się przebił przez moją tarczę. Padłem. Pixinema. Pixinema. Jak to jest możliwe, że troll jest słabszy od goblina? Ja tego nie rozumiem. Nie powinno być na odwrót. Już szarłak wydaje mi się, że byłby mocniejszy. Ja pitole padłem. Czy jesteś w stanie wrócić do świata? O mój Boże. O mój Boże. Krycha.
Znowu ci na...
Dobra, już jestem, musiałem zamknąć drzwi.
Spoko. Czy jesteś w stanie...
O kurde, draugry! Żyję, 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 żyję.
Dobra, dobra, uważaj. Musisz przeżyć. Słuchaj.
Piję potkę, piję potkę. Yy, mam tu twoją ten, twoją...
Spoko. Tak, słuchaj, w moim ciele zbierz tam, tam jest materiał na e, portal, ale nie masz materiału na warsztat. To jest ważne, nie masz tam materiału na warsztat.
A to mogę zebrać.
To zbierz i twórz portal. Ja się szybko tepnę i zbiorę co moje. Bierz tylko materiały na, na ten. No to co trzeba. Nie obchodzi nas nic innego.
Mam, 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 tylko ginę, bo...
Nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin, błagam, nie gin.
Yy... Znaczy mam pięćdziesiąt pięć H P, no to niby ginę, niby nie ginę.
Nie gin, nie gin. W twoim interesie jest nie zginąć w tym momencie.
Mam kryptę.
Dobra. To zrób cokolwiek, żebyś przeżył. Błagam.
Piję potkę na y, tego, truciznę i będę musiał chyba wielkiego szlama rozwalić.
A nie jesteś w stanie w krypcie stworzyć tego?
E, nie. Bo się tam chyba nie, ba, nie da robić rzeczy, nie wiem.
To... To trochę, trochę lipę tworzy.
No nie no, szkielet walony, zostaw mnie! Iś!
Przeżyj to, Krycha, błagam, przeżyj.
Zab- zabiłem bo, wielkiego szlama.
To dobrze.
Teraz tylko drewno rozwalić, zrobić crafting table, czy tam workbench.
Mm.
No i...
Mm. Mi się łeb podnosi.
Ja pierdzielę, upiór!
Nie gadaj.
Czyli spróbuję go zabić.
Próbuj. Najlepiej to przeżyj i stwórz portal.
Zabiłem, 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 zabiłem.
Dobra. Krycha, stwórz portal.
A ja mam chaina.
To jest, stwórz portal, to jest, to jest, to jest priorytet.
Ja pierdzielę.
Hmm. Czy z kamienia i drewna... Pamiętaj, kościoszla. Ze znakami polskimi.
Kościoszlam.
Nie, bez M. M ci się nie zmieści. Kościoszla.
Dobra. Kościoszlam. Dobra, robię.
Dobrze, dobrze.
Mm. Kościoszla.
Tak. Stworzył się, dobra.
Jest! Jest! Jest!
Dobra, jest.
Jest! Jest!
Czy słyszę jakiegoś komara?
O nie!
Czemu ja słyszę komara?
Komar cię zabije na hita.
Ale czemu ja słyszę komara? Jestem u siebie.
A! A, a no to, to, to pewnie jest taki tego.
To mnie przeraża. Ale szczerze właśnie nie widziałem tam komara, nie chciałem do niego podchodzić nawet.
No bo właśnie w tych y, plainsach, tych takich tych, y, są śmiercionośne komary, one się nazywają. I one po prostu są śmiercionośne. <laughs>
Mówi samo przez siebie, dobra. Dobra, możemy stworzyć ciesak jak coś.
Jakby coś, to możesz do portalu już iść, bo, bo tego zrobiłem już, nie?
Spoko. Będę musiał odzyskać swoje rzeczy. Ale nie wiem, się rozejrzał, jakie są mody do, do Valheima. Jestem ciekaw, jakie można wpleść w... Jakie można wpleść se w serwer. Dobra, widzę kościorza. Zablokowany, frajer.
Ja robię palisady koło portalu.
Dobra. Jeden lamus leży. Dobrze, dobrze. Ja idę po swoje rzeczy. To jest priorytet dla mnie. Jest figo. Przedmiot odzyskane. Umarłem w tym miejscu. Czy jest to, czy umarłem w ogóle w jakimś wartościowym miejscu? Nie, tu nic nie ma. O, Draugr. To teraz mnie nie chcesz bić, tak? Teraz mnie nie chcesz bić. Jesteś na dwa strzały, lamusie.
A i tutaj jest jedna krypka i, krypta i druga krypta koło tego. Są dwie krypty koło siebie.
Okej. Już do ciebie idę. Ej, ja nie wiem, co się stało, że to pierwsze, ten pierwszy, który spotkaliśmy, był taki ciężki.
No, ja nie wiem, co coś do tego.
Czy to jest jakaś wieża w ogóle? Wszedłbym tutaj. To jest jakaś baza, wieża, co to jest? Nie można się wspinać, dobra. A, upiór mnie goni. Czy, czy jestem w stanie, czy jestem w stanie upiora zblokować?
Jakby coś... Yy, tak, ja, ja mogłem.
Ała.
Ej, dobra, to mam czekać na ciebie, żeby wejść do krypty, czy od razu iść?
Ta, poczekaj, dobra, jestem w stanie zblokować jego jedno uderzenie, może nawet dwa. Dobra, skontrowany. Problem w tym, problem w tym, że atakuje mnie jeszcze Draugr nadzorca. To jest takie niefajne combo. A, jeszcze pijawki mnie dobiły.
No to jak chcesz, to ja do ciebie mogę iść.
<laughs> Nie wiem, cztery rzeczy mnie zaatakowały już.
Did you die?
Oho.
Okej. No ale mamy tu teleport przynajmniej, nie?
Nirel. Proszę tak do mnie nie pisać. Mam agresywną kobietę, która zabija. A, portal w złą stronę postawiłem. O, przez to pobije. No. Zdarzyło jej się.
Znaczy, ja pójdę...
Głównie mnie.
Pójdę ci pomóc.
Ja nie wiem, które zwłoki były moje. Mięsa nie zjadłem. Nawet komplementu nie można. <laughs> Nie, śmieję się. No, w konia. Już z kolegami się tak śmieję.
To są te draugry?
Ta, to jest ten Draugr nadzorca. Gdzieś tu był upiór.
E, dwóch.
Pamiętam jednego. Jest moje w sumie zwłoki.
Eee, o, bo on jest gwiazdką, kurna, ten nadzorca.
O, ty, tu jest jakaś czacha. A, dobra, wiem, co jest za czacha. Dobra, już, już przewiduję, co to jest.
Ha! Nie! Uciekaj! Bo ten draugr nadzorca ma gwiazdkę, kurna.
O, dobra, mój atak na niego nie zadziała. To już nie działa, to już nie działa. Moja taktyka nie działa.
Masz rzeczy, masz rzeczy?
Mam. I nie mam staminy, ja nie mam staminy.
Dobra, to uciekaj.
dziewięć, dwa, szesnaście, siedemnaście. Pamiętaj, nie dawać jej muda, bo witki będą znikały w kek.
Uciekaj, kurna!
<laughs> Trudno. I tak nie mam widzek. Draugr. Świetnie, świetnie, świetnie.
Nie, nie, nie! A, dostałem dupno.
Ej, o, o dziwo, o dziwo. To jest jeszcze łatwiejsze niż ten pierwszy. Ten pierwszy był najgorszy, tak totalnie.
No. A, jeszcze dwa opiory!
A nie postawiłem tego. Wiesz, gdzie mamy portal?
E, no, no wiesz.
To byś mnie tam zaprowadził, co? Bo... Auć. Eee...
Ej, był taki mały problem.
Wiesz, ja mam mały problem, ty niezbyt.
My, my się chyba trochę zgubiliśmy.
Mówisz poważnie?
Jest.
Albo nie, czekaj, widzę, widzę kryptę, może to jest ta.
Oby. Bo takie...
Tak, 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 mam, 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 mam.
Dobra.
Chodź, chodź do mnie.
Bo ja niezłą zgraję mam za sobą <laughs> tego. No, tego... Ła. Jednym hitem pół życia mi zdejmuje, to jest taka zgraja.
No.
No.
Ten nadzorca to z gwiazdką to...
Z gwiazdką?
No.
Pół życia to mi zdejmuje ten bez gwiazdki. Ja mam gorszy ekwipunek od ciebie. O, wow, coś mi uderzyło. A, pijawka pewnie. A, unik. Bo jestem tak daleko od ciebie. O, dostałem strzałem jeszcze, nie gadaj. Albo pijawka. Uh.
Nowa receptura rzemieślnicza.
Po co, po co ja, po co ja to wyciągnąłem? Po co ja tego Asgeira wyciągnąłem?
Did you die?
Of course. Like a little bitch.
Dobra, zapisałem, że baza.
Mm, dobra. No, mój ekwipunek powoli umiera. Jep, jep. Nie. Jep.
Ej, dobra, to ja odłożę tą y, chitynę do tego, do, do skrzynki.
Dobry plan, ja muszę swoje zwłoki zebrać i tam chitynę odłożyć. Ile potrzebujemy w ogóle chityny na ten harpun?
Nie wiem, że ja sprawdzę.
Byśmy zrobili sobie.
Tylko nie wiem, czy to w rzemieślniczym, czy... O, w rzemieślniczym.
Dobra. Teraz pytanie, które to są te moje najnowsze zwłoki? Bo to jest ich trójka.
Potrzebujemy trzydzieści.
Hmm. Dobra, to są te.
Na jeden.
trzydzieści na jeden. Ja mam dwadzieścia sześć.
Mhm. Ja mam szesnaście.
Hehe, mało zbierasz. Dobra. Te w sumie sobie zostawię. Te zwłoki tamte muszę przejrzeć. Hmm. Dobra, też odłożę i pozbieramy trochę...
Żelaza.
Dokładnie.
Trzeba będzie sobie zbrojki żelazne zrobić.
Mhm. Jest lipa. To wielkie ognisko w ogóle nie zgasa. Mm. Tą chitynę to chyba do ten. Do materiałów damy.
No.
To do alchemii, kamień do kamienia. Dobra. Mm. Herbatniki mam ciągle między zębami. To czas popić sokiem z kutasa.
Dzień dobry.
Imberg kutas. Dobra, lecimy w dół. Ale ty mówisz, że widziałeś jeszcze drugie lochy, co nie?
Mhm.
Mhm.
Tutaj nic nie ma. Draug nadzorca.
O! Ale żeś skontrował. Wow!
Nadzorca de dead.
Dobra, łucznik martwy.
Kolejny.
Trochę trzewi.
A jaka jest najlepsza broń na draugry?
No kurde, nie wiem. Jakbyś się spytał wcześniej, to ten. E, Silent Hill by ci powiedział.
No. Ej, tutaj można przez ten przepłynąć, Figo. A dobra.
Od kiedy ja złom nas...
Co to strzały?
O! Ty, bo ja ten zabłocony złom to na hita zdejmuję.
I jeszcze żelazne strzały, o kurna, skrzynki dostałem.
Od kiedy ja zabłocony złom na strzała?
Może masz... Nie, a nie wiem w sumie.
Ja mam ten kościsty.
Błotna flegma.
Nie zauważyłem.
Potrzebujemy tego, więcej potek na truciznę. Dobra, wykopujemy się i kurna.
Mm.
Można zrobić tak, że ty, ty będziesz kopał, ja będę bronił, a później się zamienimy.
W porządku. Co już coś słyszę jak coś. Mam już dwadzieścia trzy złomu. To już jest kawałek.
Znaczy na jedną zbrojkę żelazną potrzebujemy sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt. Nie jest tak źle.
Taką full full. Taki set.
Dobra, no to... To dwa tak naprawdę staki. Ja już moją broń mam. Jest jeszcze ten cały Huntsman bow, co nie? Ten lepszy łuk. Fajny by był.
No, no, no.
Przyda się na szlama, bo nie planuję na pewno z nim walczyć wrę- wręcz. Nie ma tu nic? Że jakie pustkowie. Dobra, już zbieram drugiego staka.
E, skrzynka, tylko nie wiem z czym. O, trzydzieści żelaza w skrzynce, łopanie!
Ile?
Jestem przeciążony. trzydzieści.
A ci trafiło, farciarzu jeden.
Jestem przeciążony.
Ja też jestem... Jestem na tak naprawdę limicie. Mam czterysta pięćdziesiąt, ale przekopię to wejście.
A! Flegma!
No, czemu nie mogę trafić w żelazo? A, nie mogę tylko podnieść już.
Mam problem.
Jaki? Boże, to jest ogromne. Może biegnę do ciebie, biegnę, biegnę, biegnę. Tyle, ile jestem w stanie.
Już, już nie mam, chłopie, tego. Muszę wysuszoną kość stegować, żeby wziąć ten złom.
No to chodź. Ja też nie mam już co nosić.
Dobra, idę. Trochę to powoli będę szedł, no ale...
Dobra, to już zbiorę to, co mi leży na ziemi tam.
Gdzie kurna poszłem, co to?
Kurczę mi to, że ten portal nie jest taki, że on wyprowadza nas równo. Nie mogę skoczyć, kurwa. Raz, dwa, trzy, dobra. Pyk. E, jest tu jakiś węgiel? Jest, dobra. To sobie tutaj po prostu wprowadzimy żelazo.
Ej, bo się zgubiłem w tej krypcie. <laughs>
Eee, to ci nie pomogę.
No cóż.
Dobra. Nie wiem, jak ci pomóc.
O dobra, jednak nie, jednak widzę. Mam sześćdziesiąt żelaza.
Dasz chwilę?
To już...
Co?
Co?
Dasz chwilę?
Dasz chwilę?
Daj pięć minut.
Dobra.
Nie, nie ty, muszę iść pomóc.
A, dobra.
A, czy my te kości trafię do kluczowych chyba, co nie?
Kurwa, coś nie ja kurwa.
Ja teraz kupiłem. Kupiłem za swoje.
No dobrze, tylko nawet się nie podzielisz, kurwa.
No. Oczywiście, że nie.
No. Ja tak będę robił.
Drzwi zamknij. Dobra, pięć minut, czyli do jakoś trzynastej. To zbierać te materiały i ten... Będę musiał kończyć. Później po prostu wrócę.
Dobra.
Nie wiem za ile, mam nadzieję, że jak najszybciej. Mam jeszcze sporo żelaza do zebrania. Te kości w sumie nie wiem, bo w chatce mamy już ich. Aha. W chatce już ich mamy sporo. Te wysuszone kości są strasznie...
O! Jest jeszcze draugry wszędzie.
A i mega tutaj jest zabłoconego złomu w tej krypcie.
No, jest ogrom. A jeszcze ten. Będę musiał topór sobie naprawić.
A w sumie to ja wyrzucę trochę itemów, żebym miał więcej tego.
Ile waży mi to koścista, wysuszona kość? osiem, czyli jeden, jeden za każdy. Jep.
Tak w ogóle trzeba będzie zobaczyć, ile zadawają te zatrute strzały.
Masz napisane. Tak w sumie.
No tak, ale od zatrucia jeszcze one zadają. A, faktycznie, mam napisane, dobra.
Masz to napisane.
Od zatrucia zadawają od dwudziestu ośmiu do czterdziestu czterech, a od po prostu strzelenia od czternastu do dwudziestu dwóch.
Co to jest zrobić? Czy się to jakoś wejść pod wodę? Nie. No to więcej niż ogniste są lepsze. Mogę ci za żelazo zabrać, jakie masz. Żebyś nie musiał targać, żebyś więcej mógł wziąć, skoro i tak wracam. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
W bazie.
A, ty już wróciłeś.
No, no, bo musiałem itemy takie trochę stagować, bo miałem dużo, a nie chciałem, wiesz,
Dobra.
żebym co nigdzie się waciał, zwracał, to my chciałem.
To po prostu zrobimy tak, że ja ci zostawię ten serwer, co nie, sobie pozbierać ty tam chcesz, co ten i jak wrócę, to po prostu no, będziemy kontynuować.
Dobra. Mhm.
Ale na spokojnie powinno być następna zbrojka.
A chitynę gdzie dajemy?
Do materiałów chyba. Co w węglu?
A nie do nieprzepalonych?
A, a chitynę trzeba przypalić?
Nie.
No to...
A w sumie nie, to nie, to nie, to nie. Tylko nie wiem, gdzie są materiały, nie widzę, czekaj. Um, o, tu są, dobra.
E, fragment kości. Skóra. Trochę żelaza. Przydałoby się, żebyś ten e, w piecu napalił, żebyśmy mogli przetopić to wszystko.
No. E, w sumie to możemy zrobić te lepsze tego, bo mam trzy chainy.
E, no to ten. To możesz zrobić. To ja tutaj w sumie ponapalam w piecu, bo jest trochę węgla.
To sobie stwórz pierwszy tego seta żelaznego.
Dobra.
Kamień z... odłożę. Naprawię sobie rzeczy. Jep, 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 jep. Jep, jep, jep. Dobra. Ja se siądę. I co? Widzimy się niedługo.